Dzisiaj gościliśmy w naszej szkole szanownych gości, między innymi również właśnie Państwa telewizję Grybów dwadzieścia cztery, a konkurs już druga edycja. W tamtym roku odbył się pierwszy, piosenka angielska, w tym roku drugi, ale już był tutaj motyw przewodni. Wróciliśmy do lat naszej młodości, mam na myśli siebie i nie tylko moje koleżanki, które zajęły się organizacją tego festiwalu, zespół The Beatles. Tutaj panie wpadły na ten pomysł, żeby właśnie śpiewać ich piosenki. Była to pani Barbara Kala, pani Barbara Pękala, pani Grażyna Motyka, jak również i inni, bo one czuwały nad całą oprawą, a jednocześnie przygotowaniem uczniów, bo w konkursie mógł wziąć udział każdy uczeń, począwszy od tych najmłodszych, czyli od klasy zerowej, a skończywszy na klasie szóstej. Wszyscy się zgłosili, było znacznie więcej niż już samych uczestników, ponieważ przeszły pierwsze weryfikacje i pierwsze przesłuchania, odbywało się ich kilka i potem z nich zostali już wyłonieni najlepsi, którzy dzisiaj się mogli szerokiej publiczności zaprezentować na scenie. Sama formuła oceniania występujących przez szanowne jury, w którym zasiadał pan burmistrz Paweł Fyda, ja, pani Bożenka Biel, która jest nauczycielem języka angielskiego w naszej szkole, no i pan Jacek Biel, mąż pani Bożenki, a jednocześnie nauczyciel muzyki. Więc każdy z fachowym uchem mógł się tym występom przysłuchać. I było na takiej zasadzie, że jeśli się komuś piosenka podoba, odwraca się na fotelu obrotowym i to znaczy, że jest przyznana maksymalna liczba punktów. I ciekawe było właśnie, kiedy ci występujący, skupieni na wykonywaniu piosenki, jednocześnie patrzą, co robi jury. Czy się odwróci ktoś. No jak się odwróciła jedna, dwie osoby, trzecia, a jak już czwarta, no to już uśmiech na ich twarzy i wiedzą, że są zwycięzcami w swojej kategorii.
Pragnę tutaj zauważyć i podkreślić, że promocja miasta czy, czy też regionu to nie tylko zakłady pracy, produkty regionalne, ale również i szkoła i, i, i tak samo młodzież szkolna. I między innymi w dniu dzisiejszym mieliśmy tego doskonały przykład. No przede wszystkim jestem bardzo mile zaskoczony, ponieważ byłem również w jury w zeszłym roku i nie ukrywam, że poziom w tym roku był zdecydowanie wyższy. Fundatorem nagród było oczywiście miasto Grybów. Wspieramy takie, takie działania i mam nadzieję, że będzie ich coraz więcej.
Jest to nasza druga edycja piosen- konkursu piosenki angielskiej. W tym roku pod tytułem Yellow Submarine, jak zresztą widać na dekoracji. Celem tego konkursu jest oczywiście zainter- podniesienie zainteresowania dzieci językiem angielskim, no i za- przypomnienie, zaprezentowanie piosenek sławnego zespołu The Beatles.
Grupa muzyczna działa w mieście, ale przy jakiej instytucji?
Działa przy Miejskim Domu Kultury w Grybowie. Na, chór został utworzony na prośbę pana burmistrza.
W Grybowie myślę, że Grybów to jest bardzo takie muzyczne miasto. Tu jest bardzo dużo ludzi, którzy naprawdę dobrze śpiewają i no nie było czegoś takiego wcześniej tutaj, więc myślę, że, że ma to potencjał i, no i że będziemy się dobrze bawić i dobrze, dobrze się nam będzie pracowało. <laughs> W składzie gru- do grupy należą uczniowie gimnazjum i liceum. Jest nas na razie około piętnastu osób.
Ale nabór jeszcze trwa.
Tak, tak, jak najbardziej nabór trwa, można w każdej chwili dołączyć do zespołu. Śpiewamy raczej muzykę rozrywkową, taką musicalową, tego właśnie typu muzykę, tak. I myślę, że przy tym zostaniemy, bo to jest muzyka, która się bardzo fajnie sprzedaje, dzieci ją lubią śpiewać, lubią słuchać ludzie, także.
Czy, czy, czy członkami chóru mogą być, grupy muzycznej mogą być tylko mieszkańcy miasta, czy, czy, czy kto, kto jest zaproszony?
Myślę, że zapraszamy każdego, kto da radę po prostu przyjeżdżać na próby.
Jest jakieś ograniczenie wiekowe?
Um, myślę, że tak od najwcześniej od szóstej klasy podstawówki do, do końca liceum, jeśli ktoś chce później, to też zapraszamy. Właściwie nie ma jakiegoś szczególnego ograniczenia, raczej młodzież. Natomiast jeżeli ktoś tylko ma ochotę śpiewać, to zapraszamy.
It isn't hard to do. Nothing to kill or die for, and no religion too. Imagine all the people living life in peace. You, you may say I'm a dreamer.